Witam wszystkich bardzo serdecznie w prawdopodobnie ostatnim odcinku z serii Let's Play Zagrajmy w Quantum Conundrum. Ostatnim razem poszedłem sobie na długi spacer i po... chciałem powiedzieć koledze o tym jednym razie, kiedy nie zginąłem w posiadłości. Jednak nie mogłem tego powiedzieć, bo wziąłem i zginąłem. I czuję się, jakbym spadał. A nie, ja nadal spadam.
It looks like you're in it for the long fall. Sorry, I'm a little tense.
Lecim.
Well, on the upside, this ventilation shaft leads to the same place as the elevator.
Spadam znów. Przynajmniej na razie są rzeczy miękkie.
On the downside, you might not survive the fall.
Nie boli, jak spadam. <laughs> Aż tak.
There's that.
No nie, nie.
If you make it, I'll need you to restart the Uber I D S. It's like the glove you're wearing, except much, much bigger.
O, Dolly prosto w twarz.
In fact, most of the manor has been retrofitted to power the device.
Nie, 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 nie. O nie.
It should enable me to escape from the pocket dimension I'm in.
O. Szu.
I hope. Oh, your brother's gonna kill me.
O, o, czyżby to był? Aj, ajk. A. Oj. Pięć rozwód. Dobrze, nie chcę tego przeżywać.
It looks like you're in it for the long fall.
Bo po co? Tak, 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 już to mówiłeś.
Tense.
I to nie raz.
Well, on the upside, this ventilation shaft leads to the same place as the elevator. On the downside, you might not survive the fall.
Oż ty! Dobra, unikać rzeczy, które w bardzo nieprzewidywalny sposób, o, chociaż teoretycznie, w, policząc statystycznie, matematycznie, jak polecą kąty, siłę i tak dalej, to dałoby się obliczyć.
So, there's that. If you make it, I'll need you to restart the Uber I D S. It's like the glove you're wearing, except much, much bigger. In fact, most of the manor has been retrofitted to power the device. It should enable me to escape from the pocket dimension I'm in.
W końcu to wykorzystuje tylko silnik fizyczny.
Oh.
O, cześć, jajk. Cóż za śmietnik. Dół, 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 dół. Jeszcze raz, jeszcze raz i jeszcze. Jest, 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 jest. O nie, to zaboli, to zaboli, to zaboli, to zaboli. O. Żyję.
Ah. Well, you're alive.
Ups.
That's certainly fortunate.
Okej, no, stop.
You're in the main control bay to the Uber I D S. Strange. There don't appear to be any I D S batteries plugged into the machine. You'll need to find some.
Może jakaś spadnie z tej wielkiej śmietnikowej rury. Hmm, robi wrażenie. Ciut przypomina Gwiezdne Wrota dla tych, którzy oglądali serial. Tylko oczywiście Gwiezdne Wrota były trochę inne i nie miały takiej kulki w środku. Ale to tam drobne szczegóły, detale. O! Ike. Cześć mały. Cieszę się, że cię widzę. Daj tą baterię, co? Okej.
Fantastic! Just three more I D S batteries, and I should be able to stabilize myself in your dimension.
Aha. Dobra. Gdzie bym był baterią, gdybym się wziął i zgubił? O, okej. Okay. To jest ciut podejrzane. E, dzięki. Hmm. Ten koleś mnie przeraża. Chociaż nie. Frustruje. Nie. Wkurza. Frustruje. Frus frustruje, wkurza, denerwuje. Działa na nerwy.
Uh, something is still bothering me, though. I don't quite remember everything.
O, o.
Memory loss, manor lockdown, misfiring device.
Dzięki. Dzięki.
What else am I missing? Excessive science juice flooding. Excessive science juice flooding.
No. I co?
Let's see.
E, no patrzę, patrzę. A, no tak, jeszcze dwie baterie.
Oh.
No, zielona bateria.
<laughs> Oh dear.
What? What? Wujek. No. Uh. Mów do mnie. Hmm. A. Może w, w końcu nie jest aż taki irytujący, jak, jakby się mogło wydawać.
Excessive science juice flooding?
Już to mówiłeś?
Wait, no. Oh, I understand now.
Ale co?
All the flooding is providing an unstable energy flow to the I D S. I really need to get you out of there somehow before it's too late.
E... A ja, ale to nie powinno działać, to są tylko trzy baterie.
I need you to get to the core of the I D S device. I remember now. There's a pocket dimension there as part of the machine's failsafe. That's, that's why I'm in the pocket dimension. I put myself here on purpose.
Ech, lepiej późno niż wcale. No to został mi jeszcze jeden krótki lot.
O, wcale nie taki krótki, jak się okazuje. I nie chciałbym przywalić w Uber Ideasa. No to mnie wzięło i wsiąkło.
And that's how our story ends.
<laughs> Zajebisty koniec.
Just kidding.
No, no, taki.
Here's what really happened. Not a whole lot of improvement, though. Well, you ended up safe in the pocket dimension. Unfortunately, now I'm stuck out here,
O. To nie moja wina.
and I'm going to have to tackle this predicament.
Hmm, cały świat w czterech różnych wymiarach. No cóż, do tego dążą miliony naukowców.
This is going to be interesting.
<clears throat>
Then I flip a switch and fluffy is everything. Plush and sweet and soft and pink. I flip a switch and heavy is everywhere. Crash to the ground from out of the air.
No cóż.
I flip a switch and time goes down, down, down.
Nie licząc faktu, że zakończenie jest em, skrajnie dziwne, niedopracowane i głupie,
Stretching thin and stretching out. I flip a switch, lose the gravity. Light as a feather and floating
to gra była zajebista, w szczególności niektóre potyczki z paroma eksperymentami. Może nawet się pokuszę o pewne udogodnienia w postaci yy, płatnych dodatków. Tam,
Boom, splash, make a mad
no co, co tu można du- dużo powiedzieć? No, dodatkowe plansze, dodatkowe eksperymenty i testy do przeprowadzenia. Trochę brzmi jak portal. Ale to jest w sumie na tej samej bazie, tak? Uff, co jeszcze? W sumie nic, no. Dzięki, że mnie oglądaliście. Mam nadzieję, że seria wam się podobała. Skończyła się szybciej, niż bym przypuszczał. Ale wiecie, co to oznacza? Wiecie, co to oznacza? Skończyłem serię! Haha! I teraz mogę się zająć następnymi, całkiem nowymi, ewentualnie skończyć poprzednie, bo chciałbym zająć się całkiem innym rodzajem nagrywania. Oczywiście nadal let's play, no nie myślcie sobie, ale w inny sposób. Gry, które naprawdę lubię. No i może podzielę je na odpowiednie serie. Trochę wzorując się na moim ulubieńcu, jeżeli chodzi o nagrywanie tego typu produkcji, jakim jest... <laughs> A co myśleliście, że wam powiem? Takiego. Dobra. Nie mam już nic więcej do powiedzenia. Ale i tak coś powiem. Bez sensu. Sensem? Nie, czy, przestań gadać do siebie? No dobra, już przestaję. Przez tą grę mi zaczęło odbijać. Dobrze, że się już skończyła. Dobra, teraz yy, poważnie. Dzięki wszystkim, że mnie oglądaliście i że będziecie oglądać. Mam nadzieję, że będziecie oglądać mnie nadal. A tymczasem ach, idę na spacer. Cześć.
Things are getting heavier, so I lighten up. Things are getting faster, so I slow it up. Things are getting harder, so I fluff them up. Going faster and faster, will I blow it? Will I blow it up? Blow it up! Then I flip a switch and fluffy is everything. Plush and sweet and soft and pink. I flip a switch, heavy is everywhere. Crash to the ground from out of the air. I flip a switch, time goes down, down, down. Stretching thin and stretching out. I flip a switch, lose the gravity. Light as a feather and floating free.
Cóż za wspaniała historia. Cudowna rękawica, szurnięty wujaszek, Uber Ideas. Ale niestety wszystko co dobre kiedyś musi się skończyć, tak? No nic. To była historia gry Quantum Conundrum i mojej tutaj postaci, kimkolwiek tu właściwie jest. No cóż, pozostaje się tylko już... Uuu! Ty, ta rękawica ma jeszcze jeden guzik! Hmm. A gdyby tak... Hmm. Hmm. Ups.